Rutger Hauer jako pisarz prześladowany przez widmo seryjnego mordercy, którego stworzył na kartach własnej książki. Już za chwilę w HBO film kryminalny Sprawa Palmera.
Każdy piątek jest ostry w HBO. Na początek najlepsze kino akcji. Zaraz potem wizyta u Tony'ego Soprano. A na koniec odrobina seksu. Ostre piątki zaczynają się o 20 w HBO.
HBO na planie.
Mam obowiązek poinformować cię, że jesteś oskarżony o popełnienie przestępstwa. Wydałeś nielegalny rozkaz ostrzelania niewinnych cywili.
Murder, sir?
Morderstwo?
I want you to be my lawyer.
Chcę, byś mnie bronił.
I'm a very weak lawyer.
Jestem kiepskim obrońcą.
I'm guilty of this.
Jeśli jestem winien tego, to i wszystkiego, co uczyniłem w walce przez ostatnie 30 lat.
I'm guilty of everything I've done in combat for the last 30 years. What do you think? I think they're out to crucify me.
Co myślisz? Chcą cię ukrzyżować. Regulamin zabijania.
Career Marine. He does what he feels correct.
Robi to, co uważa za słuszne. Czasami nagina zasady, ale chce osiągać efekty.
Sometimes he bends the rules, but he wants to get results.
Now, you want to tell me exactly what the hell happened out there?
Powiesz mi, co do diabła tam się stało?
I lost Marines.
Straciłem żołnierzy.
The crowd was hostile.
Tłum był wrogi, strzelali do nas.
They fired on us. They fired first.
Oni strzelili pierwsi.
He believes in his country, he believes in his corps, and he's true to his fellow warriors at all costs.
Całym sercem wierzy w swój kraj. Jest lojalny wobec swoich żołnierzy bez względu na wszystko. Dlaczego dobrze wyszkolony oddział nie trzymał się reguł walki? Mieli za zadanie chronić i w razie czego ewakuować ambasadę.
It was a peaceful crowd, that is until Colonel Childers arrived and prevented me from pursuing further avenues of diplomacy.
Było spokojnie, dopóki nie pojawił się pułkownik Childers, nie pozwalając mi na dyplomatyczne rozwiązanie sytuacji.
I play Ambassador Moraine,
Gram ambasadora Maraina, którego ambasada została zaatakowana.
whose embassy is besieged by a crowd, and he behaves in a very understandable way.
Zachowuje się w zrozumiały sposób. Panikuje.
He panics. And then is persuaded by some of his peers to completely reverse the scenario when he arrives in court.
Jego doradcy namawiają go, by później w sądzie zupełnie odwrócił scenariusz.
If Childers isn't held totally responsible, then the United States will be.
Jeśli odpowiedzialnym nie okaże się Childers, oskarżone zostaną Stany Zjednoczone.
Rozumiem.
Important to have rules of engagement, and it's important to have a means of enforcing those rules.
Reguły walki są ważne. Ważne jest też posiadanie środków, by wprowadzać te reguły w życie.
It's important to know that the American Armed Forces will adhere to them.
Armia amerykańska wymaga ich stosowania, ale zdarzają się rzeczy nieprzewidziane.
On the other hand, things happen.
Nie mamy świadków, ponieważ wszyscy nie żyją. Nie można wstrzymywać dowodów w sprawie o morderstwo. Dlaczego nie ma tu tych taśm? Przekazałem wszystko, co miałem. Pułkowniku, czy ludzie w tłumie przed ambasadą mieli broń? Mieli ją. To rozkaz strzelania w tłum? Czego konkretnie nie rozumiesz? Ognia! Owszem, prawdopodobnie zginęli niewinni ludzie. Są zasady, których zobowiązaliście się trzymać. Nie zamierzałem patrzeć, jak umiera kolejny żołnierz po to, by trzymać się zasad. Regulamin zabijania.
HBO to rewelacyjny kanał filmowy. W każdą niedzielę o 20 mega premiera, czyli największe gwiazdy Hollywood w najlepszych filmach. A w soboty podwójna superpropozycja, wielka premiera i wasz ulubiony hit. Superaktorzy w superprodukcjach. Super soboty zaczynają się o 20 w HBO. Piątki to oferta dla amatorów mocnych wrażeń. Na początek kino akcji w najlepszym stylu, potem rewelacje ostatnich lat. Zdobywający wszelkie możliwe nagrody serial produkcji HBO Rodzina Soprano. Zobaczycie go tylko u nas. A następnie seks, seks, seks. Ostre piątki w HBO, początek oczywiście o 20. W czwartki rozśmieszymy was na stojaka, a z cyklu Bez cenzury proponujemy kontrowersyjne historie, których inni boją się pokazać. Ponadto przez cały tydzień, 24 godziny na dobę i absolutnie bez reklam. Romanse, komedie, sensacje, thrillery i kryminały. Wszystkie najlepsze filmy znajdziecie właśnie u nas. HBO, twoje domowe kino. HBO, twoje domowe kino. Seanse filmowe 24 godziny na dobę. Największe hollywoodzkie produkcje. Po raz pierwszy na małym ekranie. I oczywiście żadnych reklam. Zobacz, jacy jesteśmy. Dziś ostatni dzień promocji. Zamów HBO teraz. Skorzystaj ze specjalnej oferty. Zadzwoń i dowiedz się więcej. Infolinia HBO 0801 333 333. Infolinia dla abonentów PTK i Wizji TV 0801 333 000.
Zapraszamy na film.